Odkąd ją pamiętam, jedna z moich przyjaciółek chciała schudnąć. Klasyka. Kompleksy, trudniej dobrać ubrania, we własnym ciele bywa po prostu niewygodnie, tylko że na chęciach się kończyło. Ile razy kupowała karnet na siłownię, tyle razy przepadał. Buty były, strój był, wszystko było, a ona nie szła. I często tak jest. Stawiamy sobie cel i jesteśmy przekonani, że bardzo, bardzo chcemy, a jednak coś nas trzyma. Nie teraz, nie mamy czasu, nie mam dyscypliny. Jak znaleźć tę siłę, która prowadzi nas do przodu, gdy motywacja znika? Nazywam się Anna Hryshchenko. Dziś pogadamy o dyscyplinie, która nie dusi. O tym, jak zrobić z niej stabilną bazę życia, zdrowego odżywiania i treningów. Mówi się, że w życiu mamy dwa kierunki motywacji. Od i do. Od bólu i do nagrody. Ja spojrzałabym na to szerzej. W praktyce w głowie najczęściej słyszymy dwa głosy. Muszę i wypadałoby. I warto samej sobie zadać pytanie, co jest u mnie wypadałoby. Wypadałoby schudnąć, wypadałoby ogarnąć angielski, wypadałoby nauczyć się gotować, tylko że wypadałoby nie niesie nas daleko. Dlatego każde pragnienie wrzucaj do jednego z dwóch koszyków. Muszę albo wypadałoby. Jeśli to muszę, wstajemy i robimy. To zupełnie inne nastawienie do siebie, do procesu, do celów i właśnie wchodzi na scenę dyscyplina, bo dyscyplina nie pociągnie tego, co nie jest priorytetem. Dyscyplina jest potrzebna tam, gdzie liczy się powtarzalność. Na samej motywacji daleko nie zajedziesz. To takie, wiecie, krótkie wow, zastrzyk dopaminy. A następnego dnia trzeba realnie działać. Żeby nauczyć się grać na pianinie, trzeba ćwiczyć. Żeby schudnąć, trzeba jeść świadomie i trenować siłowo. Pomyśl, kiedy kupujemy karnet, nie kupujemy potu, zakwasów i drżących nóg po przysiadach. Kupujemy obrazek. Mocne ciało, lepsze samopoczucie, luz w ulubionych dżinsach. I do tego obrazka dochodzi się barierka na moście. A tą barierką jest dyscyplina. Idziesz, podziwiasz widoki i nie spadasz, bo masz poręcz. Dyscyplina nie ogranicza, ona po prostu chroni kierunek. Pomaga ci bezpiecznie przejść z jednego brzegu na drugi. Albo też często słyszę, że ludzie nie zaczynają działać, bo boją się konkurencji. Serio? Konkurencji? Wyjdźcie pobiegać o piątej rano. Widzicie kogoś wokół siebie? Ale jeśli w sobotę pójdziecie do klubu, tam właśnie zobaczycie tę całą konkurencję. To tej konkurencji się boisz. Tych, którzy naprawdę pracują nad sobą, jest niewielu. Tylko nieliczni wstają wcześniej, żeby działać, tylko nieliczni trenują regularnie, tylko nieliczni wybierają dyscyplinę. Do dyscypliny nie ma kolejek.
I nie ma tłumów. Dyscyplina to najwyższa forma szacunku do siebie. Ja się szanuję, dlatego dbam o jedzenie o właściwych porach, o białko na talerzu, o sen, o trening. I to nie jest tak, że od dziś zero burgerów. To jest troska. Dbam o siebie, bo daję ciału jedzenie, które daje mu energię i pomaga się regenerować. Spróbujmy spojrzeć na dyscyplinę jak na klucz, który skraca drogę. Skupia Twoją uwagę i energię na tym, co działa. Planujesz posiłki, odhaczasz trening, robisz kroki i zamiast biegać w panice, co mam jeść, wiesz, co robisz i dlaczego. Dużo trenuję, ale był czas, kiedy mimo całego wysiłku na siłowni nie miałam widocznej rzeźby. To był moment, gdy nie pilnowałam kalorii, miałam sporo stresu i często podjadałam. To był moment, kiedy czułam, że siłownia daje mi wysiłek, ale nie daje rezultatów, bo byłam zdyscyplinowana tylko na treningu, a nie w kuchni. Przełom przeszedł tylko wtedy, gdy w końcu zaczęłam świadomie podchodzić do jedzenia. Zaczęłam zwracać uwagę na kalorie, liczyć białko i dbać o regularność posiłków. Ponieważ sama nieraz przechodziłam ten etap, zależało mi, aby w aplikacji MyGoal znalazły się funkcje, które naprawdę ułatwiają pilnowanie diety. Zapisywanie posiłków, szybkie sprawdzanie makro, kalkulator kalorii, skaner kodów kreskowych, prosty planer i lista zakupów. To działa niesamowicie, przede wszystkim dlatego, że zdejmujesz z głowy milion małych decyzji każdego dnia i po prostu robisz swoje. Dzięki temu nie czujesz presji, tylko luz i jasny plan. Start nigdy nie jest łatwy, bo mózg wybiera to, co daje natychmiastową nagrodę. Słodycze, seriale, social media. I nie ukrywajmy, mózg lubi szybkie cukry, seriale, przewijanie feedu. Na początku każda decyzja wydaje się walką, ale w tym właśnie tkwi magia. Po pewnym czasie coś zaczyna się zmieniać. Nagle ręka sama sięga po telefon, żeby dodać posiłek do aplikacji. Pakowanie torby na siłownię staje się tak naturalne jak mycie zębów. Ciało zaczyna domagać się ruchu, a głowa tej satysfakcji, że robisz coś dla siebie. Dyscyplina zamienia się w rutynę. Rutyna w nawyk, a powtórzenia tworzą nową rzeczywistość. Taka, w której wybory, które kiedyś były trudne, teraz przychodzą lekko i bez wysiłku. Moja podopieczna bardzo chciała nauczyć się martwego ciągu. Była pewna, że to pójdzie gładko. W końcu wygląda to tak prosto. Ale już po kilku pierwszych prób okazało się, że ciało nie słucha. Nie czuła mięśni, które miały pracować, technika się rozjeżdżała, musiałyśmy cofnąć się do podstaw. Na początku skupiała się tylko na wzorcu ruchu. Ćwiczyła zawias biodrowy, uczyła się świadomie napinać brzuch, kontrolować łopatki, nagrała swoje pierwsze próby, żeby potem porównać z efektami. Sama nudna robota. I właśnie o to chodzi. Po kilku tygodniach jej grzbiet był stabilny, chwyt pewniejszy, a ciężary powoli rosły. Bez bólu i bez strachu o kontuzję. I to właśnie jest dyscyplina. Nuda, która robi robotę.
I tu jest jeszcze coś ważnego. Nie ma czegoś takiego jak motywacja na zawsze. To normalne, że codziennie na nowo sprzedajesz sobie ideę, idziemy na trening, jemy ten posiłek, kładziemy się wcześniej spać. To nie są łatwe decyzje, ale piękne jest to, że możemy sobie odpuścić, a jednak wybieramy, że nie. Na początku ten cel, silne ciało, lepsze samopoczucie, wydaje się odległy, ale tutaj warto zadać sobie jedno pytanie. Jaka będziesz, kiedy to osiągniesz? Jak będzie wyglądało twoje życie, gdy poczujesz się lekka, silna, spokojna? I właśnie ten obraz przyszłości będzie pchał cię do przodu i dokładał energii do każdej codziennej decyzji. Bo kiedy masz wizję siebie z przeszłości, każda nudna powtórka staje się cegiełką, z której budujesz wymarzone życie. Oto pięć zasad, które pomogą ci wyhodować dyscyplinę. Pierwsze. Dyscyplina to troska, nie kara. Rano skracam sobie drogę. Planuję proste, zbilansowane posiłki na cały dzień, planuję trening o konkretnej godzinie w konkretny dzień, żeby uniknąć wymówki nie mam czasu, a wieczorem kładę się pół godziny wcześniej. Zamiast poczucia winy, trochę więcej spokoju. Jeśli rozumiem, że nie mam na coś wpływu, to odpuszczam i żyję dalej. Drugie. Chwal siebie za mikrokroki. Wyszłam na krótki spacer, zrobiłam trening, wróciłam do domu i zapisałam wszystkie posiłki w aplikację, zaznaczyłam, że wypiłam wodę. Nasz mózg lubi nagrodę i każdy mały sukces, więc buduję z nich most do kolejnego małego kroku. Trzecie. Nie licz na talent, licz na powtarzalność. Genetyka nie ugotuje mi zdrowego posiłku i nie zrobi za mnie treningu. Robi to rutyna, poprawna technika, zbilansowane posiłki, systematyczność. Czwarte. Zdefiniuj i poszerzaj swoją strefę komfortu. Dziś wygodnie mi z trzema kilogramami, za miesiąc z pięcioma, dziś robię sześć tysięcy kroków, za tydzień siedem tysięcy. Nie wyskakuję ze strefy komfortu, po prostu przesuwam jej granice o centymetr. Spokojnie i konsekwentnie. Piąte. Wyobraź sobie, że cel to nie hasło, tylko film w głowie. Nie chcę schudnąć, tylko widzę siebie. Wbiegam po schodach bez zadyszki w ulubionych leginsach. W weekend idę na randkę z mężem w ładnej, obcisłej sukience, która podkreśla moje sportowe ciało. Czuję się pewnie i kobieco. Na treningu robię osiem powtórzeń hip thrustu ciężej niż miesiąc temu, a wieczorem mam energię bawić się z dzieckiem. To się sprzedaje umysłowi i pomaga mi wybierać to, co mnie do niego zbliża. I tak właśnie hoduję dyscyplinę. Troską, mikrokrokami, powtarzalnością, spokojnym poszerzaniem strefy komfortu i obrazem celu, który codziennie puszczam w głowie jak ulubiony film. Chcę podzielić się z Wami kilkoma prostymi nawykami, które ułatwiają start. Ustaw dwa trzy powtarzalne posiłki na dni robocze, dodaj do listy zakupów i gotuj na zapas. Na przykład dziś na obiad mam makaron z mielonym indykiem i pieczarkami w sosie śmietankowym. I jutro też, bo zrobiłam od razu dwie porcje. Żeby lepiej pilnować białka, zacznij od progu źródło białka w każdym głównym posiłku. Na przykład rano do owsianki dodaję skyr, na obiad mięso lub ryby, a na kolację robię na przykład Jajecznicę z szynką albo jakieś placuszki twarogowe. Tak jak już wcześniej powiedziałam, żeby nie pomijać treningu, bo zostawiamy go zazwyczaj na moment, kiedy będzie czas, czyli nie traktujemy go jako priorytetu, planujemy trening na konkretny dzień o konkretnej godzinie. W aplikacji masz gotowe plany z filmami. Wybierasz na przykład pośladki plus core albo full body dla zabieganych i zapisujesz trening. I dzięki temu widzisz w kalendarzu, czy nie został jakiś trening pominięty. Minimalne zwycięstwa. Jeśli nie cała godzina, to dwadzieścia minut. Czasami po prostu się nie chce. I wtedy warto zrobić pierwszy krok. Założyć spodnie i koszulkę i albo zrobić rozgrzewkę w domu, albo wyjść na spacer, albo dojść do siłowni. I najczęściej ten pierwszy krok jest najtrudniejszy, a reszta idzie jak z górki. W iPhone'ie mam ustawione przypomnienie o dwudziestej pierwszej trzydzieści, że pora iść spać. Zazwyczaj wtedy robię moją wieczorną rutynę. Prysznic, oczyszczanie twarzy, kremiki, maseczki, czasami też medytację, żeby się wyciszyć. Życie oferuje dwa rodzaje bólu. Ból dyscypliny i ból żalu, który, nie ukrywajmy, jest ciężki. Codziennie wybierasz, który ból wolisz czuć. Ja głosuję na dyscyplinę, bo uwalnia od lęku, chaosu, niespełnionych planów oraz przybliża do tej wersji ciebie, która właśnie sobie wyobraziłaś. Jeśli czujesz, że to do ciebie mówi, zostań ze mną. Na moich mediach społecznościowych dzielę się prostymi, sprawdzonymi narzędziami, które pomagają budować zdrowe nawyki i być lepszym niż wczoraj. Podziel się tym materiałem z kimś, kto też idzie po swoje. Razem idzie się łatwiej i raźniej. Daj znać w komentarzu, jaki jeden mikrokrok robisz dzisiaj. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Była z Wami Anna Hryshchenko. Do zobaczenia.